Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj zrobię pyszne i chrupiące krokiety ze szpinakiem, z serem fetą i Filadelfią. Razem to wszystko połączymy i będzie przepysznie. A więc zaczynamy, bo szkoda czasu. Aha, zobaczcie, mam tutaj już usmażonych yy, kilka naleśników. A przepis, jak zrobić takie naprawdę fajne, idealne naleśniki, znajdziecie oczywiście w linku pod filmem lub w ekranie końcowym, bo u mnie na kanale już są właśnie, już jest film, w którym instruuję, jak zrobić idealne naleśniki. A więc zaczynamy od farszu, bo na niego musimy trochę poczekać. Szpinak i cebulkę musimy podsmażać na maśle. Wtedy będzie miały pyszny maślany smak. I od razu wrzucam jedną dużą cebulę pokrojoną w kostkę. To potrwa kilka minut. Cebulka już jest prawie miękka, więc teraz wetrę dwa ząbki czosnku, bo szpinak uwielbia czosnek. Podsmażam dosłownie chwilkę, uważając, żeby czosnek nie zaczął się palić, bo wtedy będzie niedobry. I teraz wrzucam szpinak. Wetrę troszkę gałki muszkatołowej, bo szpinak bez gałki to nie szpinak. Powiedzmy jedną trzecią małej łyżeczki. Szpinak podsmażamy, nie wiem, jakieś sześć do siedmiu minut. Przekładam do miski. Pamiętajmy, żeby szpinaku naprawdę nie przeciągnąć, bo on się zacznie robić nam czarny i będzie niedobry. I musimy chwilę poczekać, aż szpinak przestygnie, żeby móc połączyć kolejne składniki. Szpinak już trochę przestygł, więc teraz dodajemy ser. Daję dwieście gramów serka Philadelphia. Wiemy, co to jest, prawda? Można go kupić wszędzie. Kremowy, śmietankowy taki serek. Pychota. I do tego około stu pięćdziesięciu gramów sera fety. Dodam trochę czarnego pieprzu i szczyptę soli. Soli nie za dużo, dlatego że ser feta jest dość słonym serem. I mieszamy. Robimy jednolitą masę.
Przed zawinięciem krokietów należy dobrze farsz spróbować, żebyśmy byli pewni, że, że jest ok, bo później już nic nie zrobimy. Po wymieszaniu szpinaku z serami, zobaczcie, są tutaj takie małe grudki fety, ale to właśnie tak ma być. Na tym to polega, żeby właśnie była różna taka struktura tego farszu. Przystępujemy do zawijania i robimy piękne krokieciki. I od razu odstawiam je na większy talerz. Krokiety zawinięte, więc zaraz będziemy je panierowali i będziemy je smażyć. Do naczynia wlewam kilka jajek, wrzucam trochę parmezanu startego, szczyptę soli i szczyptę pieprzu. I dokładnie mieszam. Jajka uszykowane. Tutaj mam bułkę tartą. Będziemy panierowali nasze krokiety. I odstawię je na razie na talerz, żeby później było łatwiej mi po prostu smażyć, bo stąd od razu na patelnię to trochę tak niewygodnie. A więc działamy. Najpierw w jajku oczywiście. Jak chcemy, możemy panierować dwukrotnie. Ja tego robił nie będę. Będzie bardziej fit. I krokiety smażymy na wolnym ogniu na oleju roślinnym. Ale pamiętajmy, nigdy nie kładziemy nic na zimny olej. Zobaczcie, jakie są piękne i rumiane. Takie złoto na patelni.
No i pierwsze krokiety są już gotowe. Te kolejne usmażę sobie potem, już po nagraniu. A więc wyjmujemy. Są piękne i rumiane. Chrupiące z wierzchu i kremowe, delikatne w środku. Co zresztą zaraz Wam pokażę. Wyglądają apetycznie. A więc teraz jednego wezmę i po prostu Wam pokażę, jak wygląda w przekroju. No i oczywiście muszę spróbować. Wow, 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 wow. Zobaczcie, takie cudo. Taki prosty sposób, a tak pięknie wyglądają. A więc spróbujmy. Wow. Mm. To jest po prostu pyszne. Wow. Po prostu nic dodać, nic ująć, uwierzcie mi. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego. Mm. Po prostu są obłędne, uwierzcie mi.